Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w sto trzydziestym pierwszym odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o tym, czy da się uratować Michaela przed śmiercią, wybierając zakończenie z jego zabójstwem. Zanim jednak przejdziemy do sprawdzania teorii, to chciałbym wam powiedzieć o pewnej zmianie, bo jak wiecie bądź nie wiecie, cel na ten rok to sto tysięcy subskrypcji, jednak chciałbym sprawdzić, czy uda nam się wbić sto tysięcy subskrypcji, ale do końca wakacji. I właśnie to jest nasz aktualny cel, zmieniamy go i zobaczymy, czy uda nam się go zrealizować. Więc jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to fajnie by było, jakbyś zasubskrybował bądź zasubskrybowała. Jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, a także pomaga to w rozwoju kanału. Jeżeli już subskrybujecie mój kanał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać komentarza, możecie napisać na przykład taki hashtag, bądź po prostu udostępnijcie mój film swoim znajomym, którzy grają w G T A, bądź po prostu lubią taką tematykę. To już wszystko, co miałem wam do przekazania na początku, a teraz życzę wam miłego oglądania.
And you kidding?
Ja już jestem w zakończeniu, w którym to Michael zginie, oczywiście gonię go i dojeżdżamy teraz do elektrowni. Jeżeli chodzi o tą elektrownię, to już sprawdzałem z nią sporo teorii i sprawdzałem także teorię, czy uda się zatrzymać właśnie w tym pościgu Michaela i udało się, tak jakby go uratowaliśmy, jednak chodzi nam, czy w tej ostatniej sekwencji będziemy mogli go uratować, dlatego dzisiaj to sprawdzamy.
Hey, man, where you going?
Oczywiście Michael przed nami ucieka, jeszcze go widać, dlatego lecimy od razu za nim.
You a snitch, okay? You know what that means.
Nie będziemy do niego strzelali, bo to jest tylko marnowanie czasu i będzie to naprawdę zbędne, bo i tak mamy nieśmiertelność, więc nas nie zabije.
Come on, man. Let's do this, me and you. No use of running, man. Come out. We'll finish this.
Michael, ty lepiej uciekaj, bo jestem już koło ciebie. Gościu, chyba nie chcesz, żebyśmy cię dorwali. Dobra, wchodzimy do góry. Tu już Michael zmienił swój outfit, jak widzicie przebrał się. Przed chwilą był w swoim szarym garniturze oraz chyba miał okulary przeciwsłoneczne, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli dobrze widziałem, a na pewno dobrze widziałem, no ale dobra, mniejsza z tym, gonimy go dalej.
I had to act, homie. I'm sorry.
On i tak do nas strzela, ale lecimy.
Michael, man, I gotta look out for myself. There's the difference between us.
Nie zatrzymuj się, nie strzelaj do nas, tylko uciekaj, jeżeli ci życie miłe.
I was looking out for you.
Dobra, lecimy tu.
Dude, that ain't true.
I on tu za chwilę powinien wyskoczyć, no i jest. A my wchodzimy zaraz na komin, na którym to wszystko się skończy, albo i nie.
This gotta end right here, man. You going up there, huh?
Bo zależy, jak nasza teoria się zakończy, czy będzie potwierdzona, czy jednak obalona.
Who put you up to this? Trevor? You're an idiot.
Ja jednak liczę na to, że może nam się coś udać, jednak w tej serii wiele zaskoczeń było, dlatego wchodzimy.
We should take him out together, right now. We'll roll on T. I brought you into my home, Franklin.
Niczego nie można zakładać z góry. Ja na początku sprawdzę coś łatwego, a dokładniej zmienimy grawitację z ziemskiej na księżycową. Myślę, że będzie to odpowiednia grawitacja i zobaczymy, czy wtedy Michael na przykład zacznie latać, bądź po prostu będzie spadał tak wolno, że nic mu się nie stanie.
Come on, you prick. I thought you read Not everybody. I was here long before you, and I'll be here after you.
Jestem ciekaw, jak to zadziała, bo wiem, że ta grawitacja nawet w niektórych cutscenkach działa, jeżeli ją zmienimy, więc zobaczymy, czy na przykład w tej zadziała.
We'll see about that. I take you every time. Every fucking time.
Czy jednak skrypt tym razem z nami wygra. Ale mam także pomysł, żeby zamienić miejscami Franklina i Michaela i zobaczymy, czy to się uda. A jak nie, to standardowo spróbujemy jakimiś e, barierami, jakimiś kontenerami zablokować spadającego Michaela i uratować go dzięki temu. No ale zobaczymy. No i możliwe to, że go wciągniemy, także podziała, ale to się okaże.
You just keep telling yourself that.
Jak na razie trwa walka, ale ta walka się już kończy, więc na spokojnie możemy także spróbować go uratować.
It ain't gonna make you feel any better. Past performance, homie. People don't fucking change. You did.
Oczywiście to ratowanie się kończy i tak jego zgonem, ale możliwe, że jak go podniesiemy, to wtedy będzie spadał nieco dłużej, chociaż zobaczymy.
Big gangster gone three days. Now you're gonna... Yeah, the only one who was ever decent to you. No.
Także są pomniejsze teorie, tak naprawdę.
Took you in. Treated...
Teraz możemy przejść na Map Editor.
Fuck you! Hey, you told me when the time came.
Niestety nie mogę
I know.
przejść i latać na wolnej kamerze.
I'm sorry.
No teraz mogę.
You hypocrite!
W ogóle nie możemy zaznaczyć naszych protagonistów, z tego co widzę, niestety.
I should have clipped you when you broke into my house! Man, I'm sorry. It's like you said, I understand.
Ale możemy zmienić oczywiście grawitację, dlatego teraz to zrobię.
You don't understand nothing! I'm all you got! You made the wrong call!
Przechodzimy do pogody i tu jest grawitacja. Zmieniamy ją na
I'll bring you down with me!
grawitację księżycową, tylko gdzie ona jest?
I'm taking you down!
Nie widziałem, więc w drugą stronę.
You're coming in the ground with me!
Mamy to.
Franklin, you greedy prick!
Jest i księżyc. Ale zobaczcie, że sam się puścił i nic się nie stało. Znaczy stało się, zginął, ale jak widzieliście, po prostu za długo czekałem i Michael i tak zginął. Więc wiemy, że zmiana grawitacji nic w tym przypadku nie da, dlatego przechodzimy do kolejnych prób. Pierwsza próba już za nami, niestety zakończyła się niepowodzeniem, ale my się nie poddajemy i lecimy dalej. Próbujemy innymi sposobami. Oczywiście dalej gonimy Michaela.
I don't like doing this, man.
Michael, no nie strzelaj, naprawdę daj sobie spokój.
Michael, man, I gotta look out for myself.
Jeśli ci życie miłe, to uciekaj.
There's the difference between us. I was looking out.
Naprawdę, dobra porada ode mnie.
Dude, that ain't true.
Lecimy. Dobra, możemy iść teraz inną stroną. Idziemy tu. Tam jest Michael, wbiegaj do góry. I zastanawiam się teraz nad sposobem. No, spróbowałbym zamienić ich miejscami.
Man, this was a hard decision.
Robiłem coś takiego w przypadku ratowania Doma na tamie.
Why you going up there?
I tam się udało go przenieść. Jednak tutaj widziałem, że nie mogłem ich zaznaczyć.
Who put you up to this? Trevor?
Nie mogłem zaznaczyć ani Franklina, ani Michaela.
You're an idiot. We should take him out together, right now.
Więc zobaczymy, czy to zadziała. W razie czego później się wcielę w Michaela i zobaczymy, co się stanie.
We'll roll on T V. I brought you into my home, Franklin.
No zawsze mogę zaznaczyć go teraz.
You met my wife and kid.
Zobaczcie, że on tutaj w ogóle stoi sobie.
You're gonna die here, you prick. I can promise you that.
Nie ucieka, nie strzela. Po prostu z nami rozmawia.
Fuck you, Franklin.
Ale dobra, lecimy do góry.
Fuck you.
W sumie strzelać strzela po drabinie, bo w nas nie trafia, no ale dobra. Jesteśmy do góry, możemy pominąć. Możemy pominąć.
You told me when the time came.
I teraz zrobię jeszcze szybką akcję, ponieważ nie chcę, żeby misja zakończyła się przedwcześnie, niepowodzeniem.
I know. I'm sorry.
Dlatego zatrzymałem czas. Zobaczcie, że już nie rozmawiają ze sobą, ponieważ no, nie ma takiej opcji. Czas jest zatrzymany. I popatrzcie, że nie możemy ich zaznaczyć. Niestety nie mogę zaznaczyć ani Michaela, ani Franklina, więc niestety nie zamienimy ich miejscami, a szkoda. Dlatego teraz musimy przejść do innego planu, a dokładniej zrespić obiekty. W sumie mam jeden obiekt, który chciałbym na początku postawić. Jest to ogromna bryła, ogromny klocek, który jest większy od tego komina. Zresztą zobaczcie, dwukrotnie większy, więc musimy go pomniejszyć, w sumie obniżyć. Pomniejszyć go nie możemy. Dalej jest za wysoko. Tu już widać Franklina, Michael utknął, ale nie chcemy, żeby coś się zbagowało, dlatego go obniżymy. Zobaczcie, jak to idealnie tu pasuje. Teraz możemy Michaela puścić. W ogóle, czy możemy go uratować na zwolnionym czasie? Poczekajcie, sprawdźmy to. Przycisnąłem spację i odpaliła się chyba cutscenka wciągania Michaela, ale zobaczcie, jakie to jest wolne. Nie no, musimy to przyspieszyć. Przyspieszmy sobie to do połowy i zobaczmy. Już nic nie wciskam. Zobaczcie, jak to wygląda. Michael się wspina. I pewnie nic się totalnie nie zmieni. Dokładnie tak. Teraz nas uderzy. I miejmy nadzieję, że się zatrzyma. Nie widziałem go, ale nie, no przeniknął. Przeniknął, czyli ten jeden kloc wielki nie podziałał. Niestety Michael zginął. Dlatego przechodzimy teraz do kolejnych prób. Przed nami już dwie ostatnie próby. Oczywiście pomijam cutscenkę. Pierwsza z nich będzie związana z map editorem, ponieważ uważam, że ten jeden obiekt niestety nie dał sobie rady i nie poradziłby sobie właśnie z skryptem spadania Michaela, ale zobaczymy, jeżeli ustawimy ich więcej, możliwe, że któryś jakoś na niego wpłynie, a jeżeli nie, to po prostu zamienimy się w Michaela i to będzie właśnie ostatnia próba.
You told me when the time came.
W ogóle zauważyłem, że on się tak buja dopiero teraz, no ale dobra, lecimy. Niby mam zatrzymany czas, ale nie chcę przesadzać, bo nie wiem, czy ten skrypt aby tego czasu i tak nie wznowi, dlatego lecimy. Na początku kontenery. Myślę, że kontenery już są standardowym budulcem do zatrzymywania ludzi, różnych barykad i tak dalej. Więc wiecie, a w sumie fajnie będą wyglądały na tym kominie. Zresztą sami to zobaczycie później. I tak to wygląda. Już więcej nic tu nie będę dodawał, bo szczerze powiedziawszy, no nic więcej nie mogę dodać. Dlatego wznawiamy czas, żeby leciał. I teraz zrzucimy Michaela.
I'm sorry.
No i przeniknął. Czy przeniknął przez wszystko? Czy na czymś się zatrzymał? Zobaczcie, wszystko zniknęło. Michael totalnie przelatuje przez wszystkie nasze obiekty. W ogóle ich nie było widać. Myślałem, że jak w niektórych cutscenkach po prostu te obiekty będą widoczne, ale w tym przypadku nic nie możemy zrobić. No teraz się pojawiły, ale co to zmienia? Nic to nie zmienia. Chociaż chcę zobaczyć, czy on będzie między tymi piłkami, czy jak to będzie wyglądało. Bo możliwe, że to wszystko zniknie.
Hey, Lamar, it's me, homie.
I jeszcze nie mogę przejść na wolną kamerę, niestety, więc poczekajmy chwilę.
Look, I was just calling to see how you was doing, dog, or maybe we can hang out or something.
I za chwilę przejdziemy do ostatecznej próby, w której to wcielę się w Michaela i zobaczymy, jak to będzie.
Man, I know I done been kinda caught up in shit, man. Shit been real crazy, homie. But it's dealt with now.
Wygląda to naprawdę śmiesznie.
Man, you know how it is, homie.
Te wszystkie kontenery, jakieś tam piłki w ogóle wystają.
You just start running and shit, and all of a sudden your legs give and you just can't run no more.
Ale żadna nie wypadła. Czyli Michael przeleciał przez wszystko.
Anyway, man, man, just hit me, dog.
Dalej nie mogę wejść na wolną kamerę.
We brothers, homie, all right? Peace.
Więc czekamy. Czy teraz mogę? Dalej nie mogę odlecieć. Czekamy, jak to się skończy. Dobra, teraz już mogę. Więc Michael, a właściwie Franklin sobie idzie, a Michael tu powinien być. Tylko gdzie on jest? Michael? Tu jesteś. I zobaczcie, że zareagował na nasze obiekty, bo wsunął się prawie że w komin. No ciekawie, ale niestety nie uratowaliśmy go normalnie przed upadkiem, dlatego teraz przechodzimy do ostatecznej próby. Przed nami ostateczne podejście i jest to być albo nie być tej teorii.
Fuck you, Franklin! Fuck you!
Jak na razie wszystko wskazuje, że będzie ona obalona, ale zobaczymy, jak to będzie w tym przypadku. Dlatego wchodzimy teraz do góry.
We in the corner, bro.
Mam tutaj wszystko zrobione.
This'll get me out.
Możemy przejąć duszę Michaela, ale jednak chcę, żeby cutscenka minęła, dlatego pomińmy ją, jeszcze nie mogę, ale teraz już mogę i zobaczcie, że dalej jesteśmy na Michaelu i jestem teraz Michaelem.
Hey, you told me when the time came? I know. I'm sorry. You hypocrite! I should have clipped you when you broke into my house!
Co się stało?
Man, I'm sorry. It's like you said, I understand.
Co tu się dzieje?
You don't understand nothing!
Ja się teraz
I'm all you got!
przełączyłem na Michaela i jestem Michaelem.
You made the wrong call!
Zobaczcie, że on ma spadochron. Czyżby Michael to teraz przeżył? No dobra, spróbujmy uratować siebie tak naprawdę, bo jesteśmy Michaelem i zobaczmy, czy to zadziała.
Bring...
No masz spadochron, Michael! No i niestety spadł. Co tu się dzieje? Teraz Franklin w ogóle jest ubrany inaczej. Pobagowałem mi... Co jest grane, Franklin? What the hell? <laughs> Co tu się dzieje? Dlaczego mamy dwóch Franklinów i ten jeszcze mruga? What the Fuck. Co tu się stało? Franklin jest pobagowany. Zobaczcie, że on nie ma wnętrzności albo są jakieś dziwnie pobagowane.
Hey, Lamar, it's me, homie. Look, I was just calling to see how you was doing, dog.
Jego klata jest naprawdę zbagowana.
Uh, maybe we could hang out or something.
I widać coś dziwnego w środku.
And I know I've been kinda caught up in shit, man, but shit been real crazy, homie.
Okej, do góry wciąż jest, czy go nie ma, bo go nie widzę.
Dealt with now. Fuck, man, you know how it is, homie.
Za chwilę tam podlecimy.
Just start running and shit.
Nie wiem, co tu się stało, jest totalnie zbagowane.
And all of a sudden your legs give and you just can't run no more.
Możliwe, że za chwilę się zamienimy w Michaela.
Anyway, man, man, just hit me, dog. We brothers, homie, all right?
Albo i nie. Co tu się właściwie stało?
Peace.
Próbuję sobie to jakoś logicznie wyjaśnić, ale jest to niemożliwe. Dobra, jesteśmy już na wolnej kamerze i poczekajcie, czy jest to... Jest to Michael! Zobaczcie, jest to Michael, który spadł! Czyli uratowałem Michaela, patrzcie! Jest to Michael po upadku, tak samo wyglądał. Popatrzcie, że go tu nie ma. Jesteśmy Michaelem i czy jest tu Franklin? Tak, jest tu ten zbagowany Franklin. I udało nam się uratować Michaela. Nie wierzę w to. Udało nam się uratować Michaela. Michael odchodzi. Napisy końcowe lecą właśnie za nim. Wygląda to naprawdę ciekawie. Myślałem, że ta teoria będzie obalona, ale ostatecznie pozostaje mi tylko powiedzieć, że ta teoria jest jednak potwierdzona. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Również zapraszam Was do innych moich filmów, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!